Masa nadchodzących przedmiotów, nowe kolaboracje, spore problemy z serwerami, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie dajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w nowym roku chcielibyście mieć same dobre oceny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod, i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do nadchodzących przedmiotów, które oczywiście nadchodzą do Fortnite'owego sklepu. No i tych przedmiotów jest naprawdę całkiem sporo, zaczynając od tak zwanego Lambo, które ma pojawić się w Fortnite i najprawdopodobniej na moment, jak wy widzicie ten materiał, to to jest już dostępne. No i oczywiście Fortnite między innymi na Twitterze chociażby już nam to zapowiadał, patrząc na to, że ktoś właśnie się zapytał, kiedy to Lambo będzie w sklepie, no a oczywiście profil Rocket Racing odpisał tylko i wyłącznie taką emotką oczu, także to jest naprawdę bardzo duża możliwość, że to już jest teraz dostępne. Oczywiście dostaliśmy również informację, że do sklepu dosłownie w przeciągu do paru najbliższych dni nadchodzą kolejne fajne skinki. Między innymi ostatnio pojawił się też właśnie John Wick, który miał się pierwotnie pojawić gdzieś około 24, lecz mamy jeszcze więcej, na przykład Dragon Ball Z ma pojawić się gdzieś około 25 bądź też 6 w sklepie, no i przy okazji gdzieś w późniejszych datach, najprawdopodobniej gdzieś w nowym roku, dostaniemy oczywiście ulubione rzeczy z OG, no i oczywiście też tak zwane ulubione rzeczy z 2023 roku. Także to wydaje mi się, że akurat bardzo spoko sklepy z przedmiotami są przed nami, no ale oczywiście też mamy masę skinów, takich jak na przykład ten oto skin i masa innych, które pewnie jeszcze w święta zawitają. Tak samo również, moi drodzy, w przyszłości zawitają do nas nowe kolaboracje, ponieważ Fortnite to raczej jest gra, którą bardzo dużo osób kojarzy właśnie z takowymi kolaboracjami i otrzymaliśmy nową ankietę właśnie z tak zwanymi nadchodzącymi filmami, bądź też po prostu są to właśnie takie rzeczy, które potencjalnie mogą się pojawić w jakichś kolaboracjach. Z takich najciekawszych rzeczy, które oczywiście gracze sobie tutaj upatrzyli, mamy na przykład właśnie kolaborację z Super Mario, bądź też Zeldą, przy okazji z właśnie The Boys. Następnie mamy tutaj FNAFa i to już po raz kolejny, patrząc na to, że przez ostatnie parę ankiet też FNAF się przewijał, jak i również mamy Piratów z Karaibów, także no generalnie tych kolaboracji jest tam jeszcze więcej. No i oczywiście możecie zatrzymać materiał i zobaczyć, która według was najbardziej wam pasuje i którą wy najbardziej chcielibyście w Fortnite zobaczyć. Oczywiście no wiadomo, że nie wszystkie z tych kolaboracji się pojawią, ale raczej całkiem spora część no wejdzie w życie i rzeczywiście będą one prawdziwymi kolaboracjami. Oczywiście, moi drodzy, jesteśmy już dosłownie o krok od darmowego skina, gdyż już dnia dzisiejszego, Do odebrania będzie właśnie darmowa lotnia, następnie dnia jutrzejszego darmowe malowanie, no już dnia 25 ma pojawić się do nas do odebrania darmowy skinek, czyli oczywiście świąteczny krzaczor, no i wydaje mi się, że naprawdę całkiem spoko. Oczywiście jak ktoś nie otwierał tych prezentów, to może to zrobić z tego co wiem, to chyba gdzieś do końca festiwalu zimy, czyli do jakiegoś stycznia, chyba drugiego, także myślę, że naprawdę całkiem fajnie, no i jak najbardziej każdemu polecam, jak ktoś jeszcze tych prezentów świątecznych sobie nie otwierał. Natomiast, moi drodzy, teraz przechodzimy do dość ciekawego tematu, czyli problemów z serwerami Fortnite'a. I generalnie no to rok temu mieliśmy praktycznie identyczną sytuację i teraz dzieje się dosłownie to samo. Więc kiedy będziecie próbowali się zalogować, to możliwe, że będziecie mieli tak zwane kolejki, które no, rozumiem, że występowały na starcie rozdziału, kiedy właśnie mega dużo osób chciało wejść naraz do gry, ale do teraz jesteśmy już w naprawdę dalszym etapie, no i wydaje mi się, że coś takiego nie powinno mieć miejsca. Tym bardziej na sam koniec takowych kolejek wyskakuje nam po prostu error. Tak, wyskakuje nam błąd, w którym no, dostajemy właśnie taką informację, że zostaliśmy wylogowani i że możemy sobie albo uruchomić ponownie, albo anulować. Także no, naprawdę mega, mega kozacko. No i oczywiście, moi drodzy, Fortnite napisał na swoim Twitterze, że ci oczywiście próbują to naprawić, więc na moment jak wy oglądacie ten materiał, jest możliwość, że całość już rzeczywiście działa, ale jest również pewność, że pewnie w przyszłości jeszcze coś takiego się pojawi. Patrząc na to, że Fortnite'owi będzie to trochę zajmowało, między innymi dlatego, że właśnie ci są na tak zwanej świątecznej przerwie i od 22, czyli no w sumie już od teraz, aż do jakiegoś 7 stycznia ci są na przerwie, co wydaje mi się, że będzie no, o wiele większym problemem, żeby rzeczywiście te serwery naprawić. No i wiadomo, że jeżeli właśnie naprawią to po raz pierwszy, no to taki błąd może wystąpić po raz kolejny. Patrząc na to, że to już nie pierwszy raz w te święta, ponieważ z tego co wiem, to chyba też 21 grudnia już po raz pierwszy takie problemy zaczęły wyskakiwać. No i na moment jak ja to nagrywam, to właśnie również jest to samo, czyli po prostu serwery Fortnite'a nie działały, no i Fortnite przestał po prostu działać. No i wiadomo, że jeszcze przez najbliższe parę dni coś takiego może właśnie występować. Także to troszeczkę można by powiedzieć, że to słaba sytuacja. No jak już mówiłem, rok temu mieliśmy idealnie to samo. No i w sumie też trochę śmieszne, że właśnie, że tak powiem, po prostu to się zaczęło dziać, jak Epic wyjechało na świąteczną przerwę. Więc no generalnie jeżeli wy macie właśnie tak zwane kolejki, no bo ja miałem kolejkę na przykład 6 minut, na sam koniec tej kolejki pokazało mi, że zostałem wylogowany, no to jeżeli coś takiego macie, no to Fortnite po prostu nad tym pracuje. No i w żaden sposób niestety nie da się tego ominąć. Oczywiście, no na pewno naprawię to już do stycznia. No i ile dokładnie będą to naprawiać, jak już mówiłem, nie mam absolutnie pojęcia. No możliwe, że na moment jak wy oglądacie ten materiał, to całość właśnie już działa, tylko że no jak już mówiłem, nawet jak to naprawią, to po raz kolejny może się coś takiego wydarzyć, także No, troszeczkę dość słaba sytuacja. No i chyba z tego, co pamiętam, to rok temu czy 2 lata temu, jak już mówiłem, mieliśmy to samo i w ramach tego dostaliśmy rekompensatę, tylko że wtedy dosłownie Fortnite nie działał przez parę, czy tam nawet paręnaście godzin. Także zobaczymy, czy tutaj na przykład jak Epic Games wróci z tej całej świątecznej przerwy, to czy otrzymamy jakąś właśnie rekompensatę. Dowiedzieliśmy się również, że najprawdopodobniej taki większy po prostu update najbliższy czeka nas dopiero za równy miesiąc i cały najbliższy, większy update ma pojawić się gdzieś dopiero około 23 stycznia, także to nie jest, myślę, że dobra informacja. Myślę, że gracze po prostu troszeczkę już zaczynają się nudzić. No a jeszcze trzeba będzie troszeczkę poczekać na jakiś nowy update. No tak czy siak wiadomo, że no raczej jak ten update zostanie dodany, to wraz z tym update'em będzie naprawdę masa rzeczy. Także zobaczymy, jak cała sytuacja z serwerami oczywiście będzie przez następne parę dni się rozwijała. No i oczywiście o wszystkim będę was update'ował. Na moment jak ja to nagrywam, to całe serwery nie działają, Fortnite po prostu przestał działać. No i cóż, jak to naprawią, to jest możliwość, że znowu wywali Fortnite'a. No tak to mniej więcej wygląda. Także miejmy nadzieję, że zostanie to właśnie naprawione raz na zawsze i wszystko będzie według mnie naprawdę dobrze. No i co? To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem hexo. Jeśli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Jeśli jesteście tu nowi i nie chcecie przegapić kolejnych filmów, zasubujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jak będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, o ile Fortnite działa, no to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. A ja tym samym dziękuję za obejrzenie, widzimy się w kolejnych filmach, piąteczka dla was i cześć! Ej, stary, co? O, dobra, siema.